Portale Corso Sanockie i wbieszczady.pl są patronami medialnymi MKS Osława Zagórz.
Na początku, podsumowując mecz, chciałbym podziękować drużynie Osławy za mecz. Gratuluję zwycięstwa. Była drużyną zdecydowanie lepszą. Strzeliła nam 6 bramek. Cóż, myśmy po kilku dobrych akcjach udało nam się zdobyć jedną bramkę. Cóż, można powiedzieć w takiej sytuacji jesteśmy w bardzo głębokiej przebudowie drużyny. Dużo, dużo zawodników odeszło, dużo młodych przyszło i w miarę możliwości, dziękując im oczywiście za to, za poświęcony czas na treningach, na meczach, za to, że przychodzą i że jeszcze drużyna Szarotki gra w rozgrywkach, bo był początek sezonu, napawał nie za dobrym optymizmem, zresztą w ogóle wydawało się, że możemy nawet <clears throat> nie przystąpić do rozgrywek. Cóż, na gorąco ciężko cokolwiek powiedzieć. Jeszcze raz chciałem podziękować po prostu wszystkim zaangażowanym w klub w Nowosielce, którzy się udzielają, którzy pomagają, a w szczególności zawodnikom, którzy naprawdę mogliby pewnie robić coś innego, przyjeżdżają, zbierają doświadczenie, no tak to nazwę, zbierają doświadczenie, wyniki wynikami, schodzą na razie na dalszy plan, a że jeszcze przez te kilka meczy nie udało nam się zagrać jednym takim samym składem, no cóż, jesteśmy na to przygotowani, że w każdym meczu będziemy rotować składem i będziemy walczyć do końca, do kiedy będzie tylko można. Dziękuję.
Dzisiejszy mecz z Szarotką Nowosielce, czyli umówmy się, z outsiderem naszej grupy, wyszedł nam całkiem przyzwoicie mimo kilku kontuzji. Wyszliśmy szybko na prowadzenie i mieliśmy sporo sytuacji, wykorzystaliśmy te sytuacje, mogliśmy jeszcze więcej sytuacji wykorzystać. No, trzeba przyznać, że przeciwnik był trochę dzisiaj słabszy, ale takim przeciwnikiem też trzeba grać i też trzeba wykorzystywać swoje sytuacje. Myśmy dzisiaj zagrali bardzo dobrze ofensywnie w końcu, nie było problemów z wykorzystywaniem sytuacji i to jest dla nas najważniejsze. Mamy kolejne 3 punkty, cieszymy się i walczymy dalej.